Nie wszystko można odłożyć na później. W trosce o Państwa bezpieczeństwo oraz komfort wprowadziliśmy w naszych serwisach dodatkowe procedury oraz usługę door to door. Umawiając się telefonicznie lub mailowo, mogą Państwo przekazać nam swój samochód bez wychodzenia z domu. Doradca będzie na bieżąco informował Państwa o realizacji prac. Po przeprowadzeniu kontroli zostaną Państwo powiadomieni o wszystkich dolegliwościach Państwa samochodu. Wszyscy nasi pracownicy, obsługując klientów, używają jednorazowych rękawiczek oraz maseczek. W trakcie przyjęcia do serwisu doradca zabezpiecza folią fotel kierowcy, kierownicę oraz dźwignię zmiany biegów w Państwa samochodzie, czyli miejsca dotykane najczęściej. Wszystkie samochody po serwisie są bezpłatnie dezynfekowane, tak abyście mieli Państwo pewność, że Wasz samochód jest bezpiecznym środkiem komunikacji. Preferujemy płatności bezgotówkowe. Zapraszamy do serwisu w Motorpol Wrocław.